Witam Państwa bardzo serdecznie w kulinarnym kąciku yy, podróżniczym. Dzisiaj przygotujemy y, takie danie z, o, z warzyw y, sezonowych i będzie to na dwie sylaby, jedna druga. Jakie to będzie danie? Trzy, cztery, le, czo.
Do cebuli dodajemy tyle kiełbasy. Za dużo skroiłem. To jest, to są trzy laski. I na ten garnek, zapomniałem, jakiej wielkości mam garnek. Będzie bardzo mięsna, po, po, bardzo mięsne leczo. O kurczę. Już, <laughs> już pół garnka. Już pół garnka jest zajęte. Uuu. No nic, może za chwilę klapnie, to się jeszcze zmieści papryka i cukinia i pomidory. Dokładam pokrojoną cukinię. Na początek jedną. Teraz druga cukinia leci. Jak widzicie, kroję w plastry. Robię słupek i później yy, jeszcze ćwiartuję to. Przekrawam to na, na ćwiartki. Dobra. No, robi nam się coraz mniej miejsca. Tu dałem dwie cukinie, to jeszcze pójdą pomidory i papryka. I myślę, że nic więcej już się tutaj nie zmieści. No i tak to wygląda. Tu już dodałem cztery pomidory sparzone i trzy ząbki czosnku. Do tego jeszcze zaraz dorzucę paprykę i później przyprawy. No i w zasadzie gotowe. Tu są dwie papryki dodane, przyprawy, łyżeczka oregano, sól, pieprz, a później do smaku ewentualnie jeszcze będę dodawał paprykę w proszku, ostrą albo łagodną. To jeszcze się zobaczy. Sól, pieprz, a to już mówiłem. No i to teraz trzeba podusić, przykryję przykrywką i zobaczymy, co z tego wyjdzie. I tak to jedzonko wygląda. O, już, się, już jest ugotowane. Zaraz spróbujemy, jak smakuje.